Witam wszystkich bardzo serdecznie, nazywam się JacobZFly, to jest kolejny poradnik na moim kanale. Dzisiaj wam pokażę, jak e, sprawić, że was X-Plane stanie się o wiele ładniejszy. E, pokażę wam dzisiaj dwa produkty, e, dwa pluginy. E, jest to preset V E S, który nie potrzebuje xvisoin i e, w skrócie Enhanced Clouds. Um, Ok, skoro jesteśmy już tutaj na, fo- e, na forum e, X-Plane'a, musicie się zalogować najpierw, aby móc pobrać te, te pliki, ten plik. Tak samo, e, aby po pobrać ten preset V E S, też musicie być zalogowani, ale na forum, na forum Thresholda. E, wszystkie potrzebne linki znajdziecie oczywiście u mnie w opisie. A teraz już przejdźmy e, bez zbędnego gadania do tego, co oferują nam te dodatki. E, Wam pokażę tutaj, jak to się prezentuje, jak to autor e, ukazał nam. Jak widzicie, bardzo fajnie to wygląda i przede wszystkim są to chmury, chmury wolumetryczne. E, co mam na myśli wolumetryczne? One są po prostu jakby o- objętościowe, trzy D, tak jakby. Um, no i po prostu one wyglądają bardzo realistycznie. Tak naprawdę mamy tylko praktycznie chyba parę dodatków e, i to płatnych, które oferują nam chmury wolumetryczne, między innymi xEnviro. Więc myślę, że to jest świetna, darmowa alternatywa dla osób, które nie chcą wydawać zbędnych pieniędzy na xEnviro bądź też inny e, produkt płatny. Ok, tak to właśnie się prezentuje. Ja sobie kliknę download i nam się już tutaj pobiera. I następnie mamy właśnie ten preset bez, bez xvisoin. Moim zdaniem bardzo fajnie to wygląda. Jak widzimy, mamy tutaj e, zachód słońca piękny. Ładnie wyglądają te chmurki, moim zdaniem niebo. Wygląda to bardzo ok. Może nie są wolumetryczne, ale bardzo fajnie to wszystko się komponuje. Oczywiście e, dla osób, e, które e, chcą sobie wybrać, to nie można instalować obu e, tych produktów naraz. I najlepiej jeszcze przed tym stworzyć kopię, ale jak, jak stworzyć tę kopię, to zaraz Wam o tym pokażę. E, klikamy sobie download this file i ja, ja nie wiem dlaczego, ale muszę odświeżyć sobie tutaj to. Klikamy download i mamy dwie wersje do wyboru. Możemy albo zwykłą wersję tego, co mamy tutaj, albo wersję z lekko przyciemnionymi chmurkami. Ja wybieram zwykłą, oczekujemy pięć sekund. Oczywiście już to mówiłem, ale jeszcze raz wspomnę, trzeba być zalogowanym na forum Thresholda. Jest to bardzo łatwe, więc na spokojnie sobie z tym poradzicie. Ok, ja już tutaj e, przechodzę do e, naszego pulpitu i musimy mieć otwarty e, nasz e, folder X-Plane'a. Ok, teraz aby szybko się dostać do, fo- do, X, do e, folderu X-Plane na Steamie, wystarczy, że klikniemy e, klawisz Windows plus R E, tą, e, tą jakby komendę wkleję Wam w opisie i tutaj sobie ją przepisujecie, klikacie OK i Wam się od razu otworzy już e, folder z zainstalowanym X-Plane. Ok, o co mi chodziło z tą kopią? Aby szybko pozbyć się zainstalowanego dodatku, najlepiej stworzyć sobie kopię e, tego bitmaps, ponieważ ono jest najczęściej wykorzystywane do zmiany kolorów i tak dalej. Więc e, żeby stworzyć taką kopię, przyciągacie sobie prawym przyciskiem myszy, na przykład na pulpit i kopiujecie sobie. Kopiuj tutaj. E, tak samo e, i ten właśnie preset wykorzystuje bodajże Lue, e, więc klikacie sobie na Lue i robicie e, znowu tutaj i klikacie kopiuj. E, ok. To chyba tyle, jeżeli chodzi o robienie kopii. Teraz przejdźmy już e, do naszych e, dodatków. Najpierw pokażę Wam, jak zainstalować e, ten preset. To zamkniemy sobie i e, mamy preset w formacie zip. E, Format zip bodajże jest obsługiwany przez Windows, ale nie jestem pewny. Ja korzystam z WinRARa akurat w tym momencie. Jeżeli Wam coś nie działało, to piszcie oczywiście w komentarzach. Klikam sobie raz i mamy resource. W tym resource, jak widzicie, mamy bitmaps, mamy sky colors, dlatego mówiłem o tym, aby stworzyć kopię tego bitmaps, żeby w razie czego później wywalić stare i te skopiowane wrzucić na nowo. W pluginsach mamy Fly with Lue. E, wystarczy, że weźmiemy sobie folder resource i wrzucimy go do głównego folderu X-Plane'a. Jeżeli zapyta o zamienienie, to dam, dajemy tak, żeby zamienił nam to. Ok, to tyle. E, nie pokażę Wam tego, jak to zainstalować e, tak na żywo, ale powiedziałem wszystko to, co się wydarzy, ponieważ mam zainstalowane xEnviro i nie chcę, żeby mi się coś tutaj e, po, popsuło. Ok, kolejną rzeczą jest to właśnie ten Enhanced Clouds. Tutaj moim zdaniem sprawa jest jeszcze bardzo prostsza. E, oczywiście jeszcze raz przypominam, że nie mogą być te dwa dodatki zainstalowane naraz. Może się coś wtedy psuć, może to nie działać spójnie ze sobą, e, ale w, jeżeli pobierzemy Enhanced Clouds, to mamy takie coś jak Art Updates i nas ogólnie obchodzi, żeby mieć chmury ten plik. Ale jeżeli chcecie mieć e, zmienione kolory nieba, które będą działały z tymi chmurkami, to robicie to samo, co z e, w przypadku tego presetu. Dajecie to sobie, to resource dajecie sobie do e, głównego folderu X-Plane'a. A Enhanced Clouds klikacie sobie w Resource, Plugins i mamy Enhanced Clouds sam jako plugin i jako Fly with Lue.
Wystarczy, że przeniesiecie folder resource do e, głównego folderu X-Plane'a i to wszystko. Tak to się prezentuje, moi drodzy. Eee, myślę, że to nie jest skomplikowane, a chmurki są naprawdę bardzo fajne. Naprawdę są bardzo fajne chmurki, e, wygląd nieba i tak dalej. Myślę, że to jest świetna opcja dla X N, dla alternatywy dla xEnviro czy innych e, tutaj mm, dodatków e, pogodowych. Jeżeli Wam się podobało, oczywiście zachęcam do zostawienia subskrypcji na kanale. Możecie mnie znaleźć e, oczywiście e, na live'ach, bardzo często je robię. I taka jeszcze wzmianka, jutro live z Microsofta z Gdańska do Krakowa albo z Krakowa do Gdańska. Polecimy sobie mikołajkowym live'em A trzysta dwadzieścia od Fly by Wire. Ale teraz już Wam życzę miłego dnia bądź wieczoru, w zależności kiedy to oglądacie. Do usłyszenia i do następnego odcinka bądź live'a. Cześć, cześć!